Pierw pójdziemy tam, o, zobaczyć, ale tu się, tu kiedyś był cały...
Tak. To wszystko jest dla ciebie. Czasem myślę, że to złudzenie. Złudzenie! Janek. W dzisiejszym odcinku idziemy na opuszczone tutaj tereny. Tak nie, bo tam będzie ten... Jak jakieś dzikie zwierzę będzie, nie no, ja się boję trochę, nie?
To co?
Kto to idzie? Kto to tam idzie? Weź na tego gościa, co tam idzie. Dobra. Słuchajcie, to wszystko... To była stodoła? Czy co to było?
Tam sobie kiedyś trzymali takie różne tak.
Aha.
Siano, słomę. Czekajcie tam. O, tutaj można zobaczyć, ale to wszystko jest zawalone.
No to tutaj chodź może wejść, bo to trochę strasznie wygląda, co nie?
To wszystko jest zawalone, no.
I tego szluga palisz, nie?
I to szlug jest papierek.
To za różnica. Szlugi lepsze. Tak to wygląda mniej więcej. Teraz słuchajcie, my zawsze rano jak je, my jedziemy do szkoły, to my zawsze stoimy tutaj, właśnie przy tym domu. Co?
Nagraj tego pana.
Dzień dobry.
Gdzie pędzi? Znowu? No to ja mam zrobić takie ujęcia. Daj.
No ja robię ujęcie cały czas, bo to się przejściami później robi, to trzeba montować. Słuchajcie, jestem już pod takim domem. To jest dom z trochę stodołą taką jakby połączony. Tutaj był dom, najprawdopodobniej. Nagle te okno, tak jak to strasznie wygląda.
Opuszczony dom przez ludzi.
No tak, to jest opuszczony dom. Tutaj mieszka ciocia mojej kuzyny. Patrz jak tam przybliżenie. Co? Ja też się właśnie obsrałem cały.
Wchodzi.
Ja jestem obsrany cały.
Tutaj, jak zobaczycie Państwo, mamy styl gotycki. Piękny styl gotycki.
Polacy już rozwalili.
Jezu!
Jezus! Nie krzycz tak. Co ja robisz czy co?
Styl gotycki.
Tak, to jest właśnie styl yy, górycki.
Gotycki.
Tak, tu się ktoś chciał powiesić.
To ktoś tam jest.
Ktoś chciał się tu powiesić. Nagraj tutaj, bo ktoś się chciał tu powiesić.
Tak. Ktoś.
Kamerzysta. Kamerzysta.
Auto jedzie. Chodź.
Schowaj się, schowaj się.
No nie! No, no zwariowałeś!
Chodź tutaj. Nie, schowaj się.
No się boję.
Nie bój się, wujek też...
No to się zawali, no.
Wujek nie zawali się, no stań tutaj, o. Chowaj się.
No pieprzysz.
Tak stanął.
Pierdolisz, kurwa. Ja pier... Słyszałeś to? Nagram rejestrację, żeby nas jak porwali, to ten. Oczywiście.
Tu może mieszkają wampiry.
Kolejne auto, ja pierdolę. Jeszcze było śmieszne, co nie? Jak ja tu chciałem wejść. A tu, tu, a tu...
Tak. Chodź, idziemy to zobaczymy.
Co tam? A jak, a jak nam dachówka na łeb spadnie?
Nie.
Jak coś, to my idziemy po prostu skrótami do tego pana. No bo tam mój kolega mieszka, co nie? Weź pana grzyb. Mi się fajnie teledysk nagrywał do jakiejś muzyki.
Mhm.
Tu był, słuchajcie, pałac kiedyś. Zobaczcie, jak Polacy śmierdziele brudasy zaniedbały. Smród, brud i melany.
Może żebyś tu gdzieś nie wpadł.
A jak gdzie mam wpaść?
No zobacz, jakie błoto.
Słuchajcie, to jest takie mega długie. I tutaj mieszkała kiedyś moja koleżanka właśnie w tym domu. Ten dom, no nie nadaje się już do stanu mieszkalnego. Cały kanał jest reżyserowany, ale to teraz naprawdę nie jest reżyserowane, więc... Gdzie to tak mniej więcej wygląda? Jakby się w Ameryce byli, to jest teren prywatny, to by nas zaszczelili. A to co to było tu? Ten taki, ten, wiesz... Nie wiem, co to było ten dom. To nie jest garaż czasami? Nagrywam, jestem uzależniony od patrzenia.
No.
Muszę być, ja też tam zobaczę.
I dalej też nigdzie nie przejdziesz. Tak,
Słuchajcie, tutaj jest magazyn czego? To jest magazyn.
to jest tak jakby taka woda.
A to jest opuszczony też, czy nie?
No, nie. Jeszcze woda kanalizacja.
Tam polem wyjdziemy, więc możemy też tam na P G R wstąpić, więc polem wyjdziemy tam.
No.
Ja tu znam trochę. Słuchajcie, tam co to jest? Tam, tam ten budynek.
Wszystko siadło, ja pierdolę.
Może tego nie widać za bardzo w kamerze, ale że się naprawdę już ciemno robi.
Dlatego wszystkie wyjście telefonem.
Nie jest droga?
Słuchajcie, ja tu mieszkam ogólnie i znam te tereny mniej więcej. Słyszałeś to?
No.
Ktoś fajerwerki puszcza. W ogóle dzisiaj jest Sylwester, wy to pewnie macie w styczniu. Już, już macie to w nowym roku ten film, ale my to nagrywamy jeszcze. O, to jest ostatni film ogólnie z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Weź nagrywaj mnie, bo ja muszę patrzeć w kamerę. Nie lubię gadać do widzów, jak ich nie widzę. Tak, gdzie nie są widzowie? Gadam do nich. Możecie słyszeć lub nie, ale strzelają fajerwerkami. Naprawdę najbardziej chyba obsrałem dupę, jak ten samochód się zatrzymał. A tam to jakaś babka, a babkę łatwo powalić.
Tak, jeszcze rudą.
Tutaj, słuchajcie, jest mega łatwe miejsce do schowania się dla bezdomnego. Tutaj.
Idziemy tam zobaczyć.
Tam jest, słuchajcie, najbardziej patologiczna dzielnica w tej miejscowości.
Trzynasta dzielnica Brunów.
To jest naprawdę patologia. Tam jest patologia.
Mordują się, zarzynają zwierzęta.
Tam alkoholem, butelką od alkoholu się biją po głowach. Może tam nawet tak się teraz dzieje, ale tak naprawdę jest. Nagraj tam, bo tam widać ten taki magazyn.
Widzimy, wszystko jest zarośnięte.
Słuchajcie, brudasy tam śmiedzą. Śmie... Śmiedzą.
Idziemy w kierunku budynku, który został już dawno opuszczony.
Tamtego.
Został skazany na
Nie patrz, coś tam jest.
ten Romek chyba. No.
Nie no. Nie, nie, nie wiem, że to pan Romek. Tylko taka wyspa Paweł w tej bluzie.
No. A Roman jest taki, Roman jest taki, że się nie ukrywa.
Niektórzy nawet by go nie wiadomo Paweł. Można tak można mówić kogoś imię?
Hmm?
Można mówić kogoś imię? Wypisamy. No więc teraz tego nie będziemy nagrywać, nagramy to.
Tam mamy bloki również.
Dotarliśmy właśnie tutaj. Jesteśmy teraz tak zwane P G R. Jak ktoś nie wie, co to jest, to jest Polskie Gospodarstwo e, Rolnicze.
Rolne. Rolne.
E, to też często jest nazywane spermą. <laughs> Tutaj, słuchajcie, nie ma okien, ponieważ jest to moja zasługa. Kiedyś tutaj przyszedłem z kuzynem i po prostu zdemolowaliśmy. Ale tutaj, jak widzicie, ktoś poprawił. I jest jeszcze gorzej. Tak? No, tutaj kiedyś były plany.
Nie? Jest to tam. Tam jest trochę telefon, ja nie więc też się trochę boję. Bo jestem w sumie tak czy siak lordem.
Obsranym lordem.
No więc idziemy teraz tutaj, skręcimy sobie.
Zobacz, jakie opony. Patrz.
A to znaczy, że ktoś tu wjechał niedawno, bo tu jest błoto. Idziemy tu może. Bo tam są fajne
Nie, tam można wpaść.
dziury i bunkry, ale jak będziemy tutaj, to nic nie będziemy. My już tu nieraz chodziliśmy. Tutaj są przyczepy, okaże się teraz te bunkry. Mam nadzieję, że nikogo, a czy tym bardziej niczego tam nie będzie. Bo to jest, słuchajcie, bardzo łatwe miejsce na zwłoki.
Nie wchodź tutaj. Idź tędy. Tędy też nie wchodź.
Tutaj nie będę wchodził do tego bagna w ogóle.
Kurde, to się zawaliło.
Co się rozwaliło? Nie, to się samo nie zawaliło.
Samo.
Nie. No słyszysz to? Jakby traktor jechał jakiś. To, to jest ostatnie już miejsce? Ja się tu przyjść dla jaj, żeby mieć dobry filmik, ale... Słuchajcie, zobaczcie tam. To można jakby dostrzec.
Ktoś przeszedł.
Nie, no weź mnie nie... Ja, wiesz, jakie jest zapipanie słowa trudne? To jest, słuchajcie, fajna rampa. Ktoś sobie zrobił albo do motocykla, albo do tego.
To to jest ten punkt.
Możemy tam polem przejść? Tam polem?
No.
Bo ja się tam polem... Słuchajcie, to jest to samo, tylko że spalone, bo tu kiedyś był pożar. Nie nagrywaj, ja nie lubię.
Patrz, jak to już jest rozwalone.
Ja nie lubię, jak jest głos za kamery. Ja lubię, jak jest... Nie.
Czekaj, ja będę stał.
Tak to wygląda. Musicie zostawić tutaj z pięćdziesiąt łapek w górę, bo ja tu się po prostu poświęcę dla was. Może obczajmy ten budynek. Tak, coś może jest.
Mhm.
Ktoś jest.
Musimy iść tędy.
Tędy. Tutaj to jest mój ulubiony budynek, ponieważ wygląda najbardziej normalnie. Według mnie. To wygląda tak mega nawiedzone. Wy, pa, patrz, patrz, patrz. Tam pokaż. Ten taki, wiesz.
Tam też zaraz pójdziemy, zobaczymy.
Tam był kręcony ten, Alan Walker.
No.
Nie no serio wygląda tam to ten, wygląda jakby tam Alan Walker był kręcony.
Wszyscy nawiedzeni.
Drzwi otwarte, tu może ktoś mieszkać.
Mhm.
Nie idziemy tam. Nie idziemy tam. Możesz nagrać, ale ja tam nie idę.
Jezu!
Nie, Jezu, weź tak nie mów. Naprawdę śmierdzi jakimś gnojem. Jezu, ale echo, ja się boję echa. Chodź tu.
Tutaj trzymali kiedyś te.
Świnie, echo.
Nie, nawozy.
No to dlatego tak gnojem śmierdzi. Chodź, pójdziemy zobaczyć tam na to czerwone.
Mhm.
Jest bardzo.
No nie, nikt nie idzie.
Nic?
Tam nic nie ma. Tam nic nie ma, tam nikogo nic nie ma.
Nie ma.
Tam nikogo nic nie ma. Ale ja chcę iść jeszcze zobaczyć to czerwone, bo to czerwone mnie najbardziej interesuje.
To musimy iść tak naokoło.
Bardziej tutaj krążę.
Ale najpierw pójdziemy tam, o, zobaczyć.
Krążę.
Ale tu się...
Tak.
Tu kiedyś był cały budynek. Tu kiedyś był dach.
Dach.
No.
Co to tak? Łańcuch jakiś. Tu by się naprawdę mega fajnie nagrywało jakiś teledysk. Muszę sobie tu na teledysk nagrać do Love is Blind.
Albo fajnie jak jakieś auto sobie zrobić. Stuningować i sobie tak tutaj wjechać i takie zdjęcia porobić. Teraz, te, teraz jest to modne.
To jest super. Nagramy tu kiedyś teledysk, że ja będę łańcuchami przypięty do tam, do czegoś.
<laughs> Ja cię później zostawię.
<laughs> Nie!
A kurwa, wyszedł.
Będzie jak w kamerzyście. Pięknej bestii, bo to podoba mi się.
Nic się nie bój, tu ci nic nie grozi.
Grozi mi ktoś.
Tu były tylko świnie i nic więcej.
Ja rozumiem, ja się nie boję duchów, bo duchów, no to się na mnie nie boję. Boję się, że...
Wiesz, jak tu Jasiu kiedyś było pięknie? Jak tu jeszcze babcia pracowała?
To co to jest to? To gnój jest?
Nie, to jest taka wata szklana.
A to nie... Co?
To jest, to jest...
Cio? Ja naprawdę się bo ja mam naprawdę coś słyszę, oddech jakby słyszę.
Wydaje ci się.
Słuchajcie, ja nie wiem, może wydawać się to dziwne, ale ja czuję obecność.
Obecność czujesz?
Obecność czuję.
Czego? Świni chyba.
To wygląda. Weź nagraj to. Ej, kamerzysta.
Chodź.
Na, nagraj to, bo to jak guma do rzucia wygląda, taka wielka wypruta guma.
Kto tam przyszedł? Cześć.
No nikt nie... Nie przyszedł do śmieci.
Patrz, jak tu się...
Tam jest, słuchajcie, wielkie koło od kombajna. Mm.
Ale to się zawaliło.
Tu można łatwo naprawdę nogę połamać, coś można łatwo bardzo złamać. Patrz, jak to creepy wygląda, patrz tam. Ten, ten, ten.
Hmm?
Tam to po tej paszy tak strasznie wygląda. No fajnie kamerujesz, tak ładnie. Weź mi zrób zdjęcie, jak ja tu siedzę sobie tak. Tylko musisz y, zakończyć na filmie. Dlatego i dobra, trochę tutaj, słuchajcie, bardziej zaczęło śmierdzieć.
Idziemy.
No, no, no. Gdzie idziemy? Ja tam nie idę.
Idziemy tak o i co przejdziemy tyłem.